Witam, tu Magda i kolejne proste, smaczne i szybkie w przygotowaniu danie. Chodzi dzisiaj akurat ciasto i to nie proste i nie szybkie. Pani Walewska to jedno z ciast, o nagranie których prosiliście mnie bardzo często i stąd mam je na liście. Z okazji urodzin zachciało mi się ciasta, które jako pierwsze przyjdzie do mnie, gdy pomyślę sobie o tegorocznych urodzinach właśnie. No i przyszło to. Ciasto na kruchym, maślano-orkiszowym spodzie, przełożone cienką warstwą kwaskowatego dżemu z lekkim kremem budyniowym. Słodkie, ale złamane kwaskowym posmakiem czarnej porzeczki. Na co dzień nie jadam takich ciast, ale z okazji urodzin czemu nie? Piekę je w naszych standardowych domowych rozmiarach, to jest około 20 na 20, więc oba blaty, z których składa się ciasto, będę piekła naraz. Jeśli chcecie upiec większą blaszkę, to przepis jak zawsze na blogu Skutecznie.tv, a u mnie mniejsza forma, bo wiem, że tak słodkie ciasto będziemy jeść trochę dłużej. No to do dzieła. Tytułem wstępu, ciasto składa się z kilku warstw i piekę je relatywnie rzadko, tak raczej od święta, bo raz, że na co dzień takich ciast nie jadamy, a dwa, jest wieloetapowe. Ważne jest zatem dobre rozplanowanie kolejnych czynności, by maksymalnie uprościć sobie zadanie. Zaczynam od ugotowania budyniu do masy budyniowej, bo aby zrobić krem do tego ciasta, budyń musi być całkowicie przestudzony i to w temperaturze pokojowej, nie w lodówce, to bardzo, bardzo ważne. Jak widzicie, kroję sobie już masło na mniejsze kawałeczki. Będę tu potrzebowała łącznie 300 g masła. 150 g do ciasta i ta część ma być zimna z lodówki i 150 g do masy i ta część ma być miękka, tak by dała się zmiksować na puszysto. Masło do masy też kroję, dzięki czemu szybciej zmięknie, no i odstawiam na bok w temperaturze pokojowej, będzie potrzebne dopiero po upieczeniu ciasta. To teraz budyń. Odmierzam 750 ml mleka, 500 ml wlewam do garnka i podgrzewając dodaję 3 łyżki cukru. U mnie domowy waniliowy, można też dodać zwykły i odrobinkę ekstraktu waniliowego na przykład. Mieszając podgrzewam, a w międzyczasie do reszty mleka wsypuję 2 opakowania budyniu śmietankowego albo waniliowego, bez cukru. Takie opakowania po 40 g każde. Rozprowadzam ten proszek budyniowy w mleku. Kiedy mleko w garnku jest już gorące, to mieszając dolewam starannie wymieszany proszek budyniowy z mlekiem. Cały czas mieszając zagotowuję na gęsty budyń. No i gotuję na niezbyt dużym ogniu do czasu, aż zacznie się gotować i wyraźnie zgęstnieje. Tak przygotowany budyń przykrywam folią spożywczą, tak by nie zastygł z taką budyniową skorupką. Tą folią starannie przykrywam całą górę budyniu, dociskając wszędzie i odstawiam garnek na bok. Absolutnie nie do lodówki, to bardzo ważne, jeśli krem ma wyjść dobrze, to i masło, i budyń powinny mieć tę samą pokojową temperaturę. No dobrze, budyń się studzi, to teraz ciasto. Będzie to ciasto kruche i ja robię je z mąki orkiszowej typ 630. Można ją też podmienić na pszenną typ 500 lub 550. W ostateczności też 650 powinno się udać. Do miski wsypuję 375 g mąki orkiszowej, dodaję solidną szczyptę soli, pół szklanki cukru, jedną łyżkę cukru waniliowego, kupny lub domowy, 3/4 łyżeczki proszku do pieczenia I suche składniki starannie mieszam. Następnie biorę 4 duże jajka i oddzielam białka od żółtek, tak by do białek nie dostał się ani skrawek żółtka. Będę z nich ubijała bezę, więc to bardzo ważne. Białka odstawiam na później właśnie do bezy, a żółtka dodaję do mąki. I od razu dodaję 1,5 łyżki zimnej, kwaśnej śmietany, 12 lub 18, u mnie 18, oraz to przygotowane wcześniej zimne masło z lodówki, 150 gramów. No i zagniatam na kruche ciasto albo ręcznie, albo blenderem, albo mikserem z odpowiednią nakładką. Jeśli dłońmi, to bardzo szybko, bezbędnie nie ocieplać ciasta i dlatego ja wolę robić tego typu ciasta mikserem, bo i szybciej, i nie ogrzewam ciasta dłońmi. No i zobaczcie, na początku może się wydawać, że ciasto jest sypkie, ale jak tylko masło zacznie się rozcierać, to ciasto zacznie się sklejać. Ale jeśli okaże się, że jest na przykład ciut za dużo mąki i ciasto nie łączy się, to po prostu wystarczy dodać jedną, dwie łyżki zimnej wody lub zimnej śmietany. Gotowe ciasto zagniatam, po czym spłaszczam, przykrywam i wstawiam do lodówki na około 30 minut. Takie spłaszczone schładza się dużo szybciej niż kula. A ja często robię jeszcze inaczej, czyli ciastem wykładam blaszkę i już w blaszce wstawiam do schłodzenia, a w czasie, gdy się schładza, po prostu szykuję bezę. Ciasto zatem rozwałkowuję na równą, cienką warstwę, albo na stolnicy, albo w formie. Ja lubię sobie upraszczać życie, więc wałkuję mniejszym wałkiem bezpośrednio w formie, uzyskując równy płat ciasta na całej powierzchni blaszki. Następnie przykrywam matą lub papierem do pieczenia, delikatnie przekładam je na stolnicę, blachę przecieram i przekładam papier z ciastem do formy. Taką mam kolejność działań, dzięki czemu ciasto jest rozwałkowane równo, gładko, bez odcinania skrawków i bez zbędnych ceregieli. Oczywiście można rozwałkować po swojemu, także krojąc ciasto w plastry i wylepiając nim spód formy na przykład. Wstawiam do schłodzenia do lodówki lub zimą na balkon. No i teraz beza. 4 odłożone wcześniej białka przelewam do misy miksera, dodaję szczyptę soli i ubijam mikserem, idąc od najmniejszych obrotów i stopniowo je zwiększam. I jak do każdej bezy ubijam tak długo, aż białko wygląda jak lekka pianka, coś jak piana w wannie. Wtedy zaczynam dodawać cukier, 3/4 szklanki cukru mniejszymi porcjami i po każdej porcji miksuję na najwyższych obrotach przez minimum 30 sekund, a tak naprawdę do czasu, aż cukier połączy się z pianą i się w niej rozpuści. Wtedy dodaję kolejną małą porcję cukru i powtarzam. Dlatego ten proces ubijania bezy może trwać nawet 10 minut i tak ma być. Pod koniec ubijania chcemy uzyskać gładką, gęstą i bardzo błyszczącą masę bezową. I kiedy cały cukier jest już w środku, dodaję jeszcze pół łyżki mąki lub skrobi ziemniaczanej i miksuję króciutko, tylko chwilę do połączenia. Wyłączam mikser, gotowe. Rozgrzewam piekarnik do 180 stopni Celsjusza. Ciasto wyjmuję z lodówki. Wciąż surowe smaruję dżemem z czarnej porzeczki, najlepiej domowym, ale jeśli kupny, to ważne, by był gęsty, kwaskowy, o wysokiej zawartości owoców. Ja tu wykładam 300 gramów dżemu i rozsmarowuję równo na całej powierzchni ciasta. Na to wykładam ubitą pianę z białek, rozsmarowuję wyrównując na całej powierzchni. Połowę posypuję płatkami migdałowymi lub siekanymi orzechami, na przykład włoskimi albo pekanami, to już jak lubicie.
I tak wygląda ciasto gotowe do pieczenia. Piekarnik już rozgrzany, piekę w 180 stopniach Celsjusza, na drugiej półce od dołu w funkcji grzanie góra-dół przez około 30 minut, aż beza lekko się zrumieni. Gdyby rumieniła się za mocno, to przykrywam z wierzchu na przykład folią aluminiową. Dobrze upieczone ciasto wyjmuję i odstawiam do przestygnięcia. Tak wygląda. I teraz skończę krem budyniowy. Do misy miksera przekładam miękkie masło i miksuję, ubijając na najwyższych obrotach, aż pojaśnieje i zrobi się takie puszyste. Wtedy do puszystego już masła stopniowo, łyżka po łyżce dodaję przestudzony budyń. Ważne, on nie może być ciepły, powinien mieć temperaturę pokojową zbliżoną do temperatury masła. Po każdej łyżce daję masie czas na połączenie, miksując dłuższą chwilkę. Po czym dodaję kolejną łyżkę budyniu. Powtarzam, aż cały budyń znajdzie się w kremie. Ważne, żeby nie miksować i nie ubijać tego kremu za długo, wystarczy tylko do połączenia. I od razu wtedy dodaję kolejną łyżkę budyniu. I tu już gotowy, puszysty i lekki krem maślano-budyniowy. Ciasto powinno już przestygnąć, kroję je teraz na pół, uzyskując dwa spody, ten z migdałami na wierzch, ten bez posypki na spód. Idealnie jakbym miała blaszkę dopasowaną rozmiarowo do tych spodów. Ja zazwyczaj robię tak, że jedną część zostawiam w blasze, w której się piekła, a tę część z migdałami przeznaczoną na górę delikatnie wyjmuję i odkładam na chwilę na bok. Ciasto składam i schładzam w tej samej blaszce, w której się piekło, w sensie w połówce tej blaszki, dzięki czemu tylko jeden brzeg nie styka się z brzegami formy, a reszta do nich przywiera. Ale dziś nie mam tyle miejsca w lodówce, więc przekładam do mniejszej, ale jednak ciut większej wymiarowo blaszki od tych spodów i jakoś sobie będę musiała tu poradzić. No i składamy. Przygotowany krem wykładam na przestudzony blat z bezą, ten bez migdałów. Wyrównuję powierzchnię kremu. Jeśli mam spody dopasowane do wymiarów formy, to po prostu rozsmarowuję po brzegi i wyrównuję. Ja u siebie przytrzymuję łopatką, do której dosuwam i wyrównuję krem. Idzie to całkiem sprawnie i już za chwilę będę mogła go przykrywać. A w trakcie smarowania prośba. Jeśli przepis Ci się podoba, wciśniesz pod filmem kciuk w górę. Raz, że algorytm poleci wtedy przepis większej ilości osób, które mogą z niego skorzystać. A dwa, wspiera to moją pracę, bo dzięki temu wiem, co Ci się podoba i czego nagrywać więcej. Możesz też od razu zasubskrybować kanał, by mieć stały dostęp do nowych przepisów, które co tydzień, więc warto tu zaglądać. A jeśli już subskrybujesz kanał, jak zawsze przepięknie dziękuję za okazane wsparcie, bo to dużo dla mnie znaczy. Wielkie dzięki. No i gotowe. I teraz ostrożnie i delikatnie na warstwę kremu budyniowego wykładam górny blat ciasta z bezą i migdałami. Najpierw delikatnie podważam i odsuwam papier do pieczenia, po czym zsuwam go, by uwolnić od niego spód. Następnie ciasto przekładam do formy z warstwą masy budyniowej i delikatnie dociskam. Pani Walewska niemal gotowa. Teraz potrzebuję jeszcze tylko kilku godzin schładzania, by ciasto ładnie zawilgotniało, a warstwy się połączyły. Przykrywam zatem i wstawiam do lodówki na jakieś 6-8 godzin, a najlepiej na noc. Po tym czasie można kroić i podawać. No i tak wygląda następnego dnia. No pachnie cudownie, wygląda zresztą też. Kroję je 4 na 4, uzyskując 16 kawałków i można nakładać. Tak prezentuje się w przekroju. Skosztuję.
Kruche, maślano-orkiszowe ciasto przełożone cienką warstwą kwaskowatego dżemu z lekkim kremem budyniowym. No pyszne. Ja niestety wymiękam po pierwszym kawałku i jeden kawałek do filiżanki czarnej kawy zdecydowanie mi wystarcza, ale mam tu w domu nastoletnich amatorów, którzy pomogą mi szybko zagospodarować to ciasto. Przechowuję w lodówce pod przykryciem. Przez 3-4 dni spokojnie zachowuję i smak, i świeżość. Mam nadzieję, że przepis się przyda i że tym filmem odpowiedziałam na Wasze prośby. To nie jest pewnie ciasto na co dzień, ale jeśli z jakiejś większej okazji zechcesz je odtworzyć, to przepis pisany, składniki i precyzyjny opis znajdziesz jak zawsze na blogu Skutecznie.tv. Link jak zawsze w informacjach pod filmem. Wstawię tam też listę składników z dzisiejszego filmu. A jeśli wolisz prostsze ciasta, koniecznie zerknij na ciasto z bezą, kajmakiem i dżemem porzeczkowym. Też pyszne. Dziękuję za uwagę, za obejrzenie do końca. Przypominam o subskrypcji kanału, jeśli jeszcze nie jesteś subskrybentem, a już subskrybującym raz jeszcze pięknie dziękuję za okazane wsparcie. Przepysznych pań Walewskich Wam życzę. Do zobaczenia w kolejnym odcinku i jak zawsze smacznego!